Witam wszystkich na szkoleniu organizowanym przez e-concreto. Mam na imię Dawid. Wraz z Kubą i z Piotrkiem postaramy się pokazać Wam dzisiaj i omówić kwestie dotyczące aplikacji betonu, a raczej ich podłoży, na jakie możemy beton architektoniczny nakładać. Generalnie rzecz biorąc, można ten produkt położyć na każdą powierzchnię wewnątrz pomieszczenia, również i na elewację, ale zaczniemy od takich podstawowych kwestii, odnośnie których mieliśmy najwięcej pytań tutaj od naszych klientów. Jeśli będziecie mieli jakieś dodatkowe pytania, bardzo proszę umieśćcie je w komentarzach, postaramy się na nie odpowiedzieć. Kwestia podstawowa, czyli tynk cementowo-wapienny. Mamy tutaj w tym wypadku kawałek ściany, która takim tynkiem cementowo-wapiennym czy zaprawą tynkarską została pokryta. Jak najbardziej jest to właściwa powierzchnia do tego, byśmy sobie beton mogli tutaj położyć. Kwestia jest tylko taka, że musimy ją należycie zagruntować. Nie ma tutaj konieczności wykonywania na tym gładzi, nie ma konieczności tego szpachlowania, chyba że byłyby jakieś duże ubytki. No to wtedy wiadomo, że musimy je wypełnić albo jakąś zaprawą, albo gipsem. Natomiast w tym wypadku pozbywamy się tylko luźnych powierzchni, które ewentualnie tutaj się zdarzają. Z uwagi na to, że jest to tynk cementowo-wapienny, mamy też trochę ziarna, troszkę piasku. No tutaj musimy to odpylić, można to odkurzyć, można to omieść i będziemy gruntować. Ta powierzchnia wymaga zastosowania gruntu penetrującego. W naszej ofercie posiadamy taki grunt. To jest tak zwany unigrunt, natomiast stosując ten produkt mamy 100% pewności, że ta powierzchnia po pierwsze zostanie dobrze związana, a po drugie jej chłonność zostanie wyrównana, bo bardzo ważne jest podczas aplikacji betonu to, żeby cała powierzchnia miała jednolitą, ograniczoną chłonność. Biorę się do roboty, czyli grunt penetrujący. Tutaj do aplikacji przyda nam się kuweta. Do tej kuwety możemy trochę tego gruntu sobie zaaplikować. Powierzchnia nie jest duża, więc tutaj nie ma konieczności stosowania dużej ilości tego produktu. Bardzo ważne, aby ten produkt, czyli grunt penetrujący, na taką powierzchnię jak ta nałożyć równomiernie i starannie, tak żeby nie pominąć żadnego miejsca, ale też żeby nie porobić plam czy zacieków. Taki mini ławkowiec w tym wypadku będzie idealny. Oczywiście przy dużych powierzchniach to narzędzie może być znacznie większe. Ważne, żeby było miękkie, długie włosie. To, co jest luźne, możemy sobie tutaj oczywiście omieść.
Co ma odpaść, niech odpadnie. Tak jak powiedziałem, taką powierzchnię również można odkurzyć. I przystępujemy do gruntowania. Tak jak powiedziałem, nie pomijając żadnego miejsca, starannie, równomiernie nałożyć grunt. Ważne, żeby nie powstały zacieki, to co już mówiłem wcześniej. Czyli jeżeli gdzieś nam popłynie, należy to rozprowadzić tak, żeby nie było jakichś tutaj, o tak w tym wypadku zacieków, należy je rozprowadzić. Oczywiście możecie grunt nanosić również przy pomocy pędzla, takiego standardowego, zwykłego pędzla, z tym, że no na pewno będzie to wtedy dłużej trwało, jeśli to narzędzie będzie małe, ale w jakichś trudno dostępnych miejscach mniejszym pędzelkiem jak najbardziej. Również można aplikować wałkiem ze średniej długości włosiem, tak żeby wszędzie ten grunt nam też powchodził. Z tym, że no podczas gruntowania wałkiem niestety występuje chlapanie i na to trzeba uważać. Jak powiedziałem, starannie, równomiernie. Ten grunt nam zwiąże te luźne powierzchnie, które są tutaj w tym tynku cementowym. No i dodatkowo ograniczy jego płonność. Tak jak powiedziałem, jeśli macie jakieś pytania dodatkowe, bardzo proszę kierujcie je w komentarzach, postaramy się na nie odpowiedzieć.
Jest z nami już 84 osoby.
Powierzchnia została pokryta, jak widać delikatne maziaje, które powstały od gruntu, one się zaraz tutaj nam wchłoną, wszystko się wyrówna. Co ważne, musimy to zostawić do pełnego wyschnięcia. Tutaj naprawdę przestrzegam, żeby nie aplikować później betonu na wilgotne podłoże po gruntowaniu, ponieważ no, ten beton czasami lubi nam wypić ten grunt, no i mogą wyjść przebarwienia na betonie. Dlatego zostawiamy to do pełnego wyschnięcia. No najlepiej, żeby to było 6-8 godzin. W takich warunkach jak mamy tutaj, czyli temperatura około 20 stopni, nie jest tutaj wilgotno, jest wszystko w porządku. Myślę, po 2 godzinach już ten grunt będzie suchy. Oczywiście możemy to zweryfikować, po prostu sprawdzając tą ścianę. Nie mówię tutaj o jakichś cudownych narzędziach do mierzenia wilgotności, ale wystarczy spróbować przykleić taśmę papierową. Jeśli powierzchnia będzie całkiem sucha, ta taśma się do tego tynku powinna już wtedy przykleić. Myślę, że tą płytę możemy sobie na razie tutaj zostawić, niech ona wysycha. Kolejne podłoże, które będzie wymagało również gruntu penetrującego, to już idzie do nas ściana.
Mamy kolejną ścianę, no w tym wypadku płyty kartonowo-gipsowe. Łączenie szpachlowane tych płyt, bardzo ważna rzecz. Tutaj przed zastosowaniem czy przed nałożeniem betonu naszego też powinniśmy to zagruntować gruntem penetrującym. Po szlifowaniu te miejsca dokładnie odpylić, omieść, żeby one po prostu nam tutaj się nie ścierały i bardzo dokładnie, starannie zagruntować gruntem penetrującym. Grunt penetrujący nakładamy zarówno na miejsca szpachlowane, czyli na gips, gładź i tak dalej, jak również na samą płytę karton gips. Często pytają nas klienci, czy konieczne jest gruntowanie samych płyt. Tak oczywiście, bo chodzi o to, żeby tą chłonność tego podłoża wyrównać, żeby ona była taka sama tutaj jak tutaj, więc starannie po całości gruntujemy tę płytę. Ta sama rzecz ma się w przypadku tynków gipsowych czy gładzi gipsowych, gdzie musimy właściwie zagruntować całą powierzchnię. Oczywiście wcześniej, żeby ona była należycie odpylona. I tutaj również bardzo ważne, żebyście nie pomijali żadnych miejsc, ale także, żeby nie stworzyć plam czy zacieków, bo niestety pod betonem później zacieki byłyby widoczne. Gdyby zaistniała taka potrzeba, oczywiście gruntowanie możemy powtórzyć, zwłaszcza w przypadku miejsc szpachlowanych możemy tutaj zweryfikować to i powtórzyć gruntowanie tak, żeby ograniczyć chłonność właśnie tej powierzchni. Po wyschnięciu tego gruntu ta płyta będzie tutaj jeszcze dodatkowo pokryta gruntem sczepnym, ale to będzie następny krok, który zapewni odpowiednią przyczepność. Ten grunt nam tutaj odcina, wyrównuje nam chłonność, natomiast następnym etapem po wyschnięciu tegoż gruntu będzie stosowanie gruntu sczepnego, ale to za chwilę. Na razie musimy tą płytę odstawić, żeby ona tutaj dokładnie wyschła. A przejdziemy sobie zaraz do gruntowania gruntem sczepnym. Tutaj mamy grunt sczepny e-concreto. Jest to drobnoziarnisty grunt kwarcowy. Bardzo fajnie się nakłada, tworzy gładką powierzchnię. W następnym odcinku podczas aplikacji betonu będziemy mówili o tym, że świetnie się nadaje jako podłoże pod to, żeby wykleić sobie na zagruntowanej nim powierzchni szablon z taśmy pod efekt płyt, ale to będzie następny krok. W tym wypadku mamy ścianę, która była malowana wcześniej farbą, czy to jest farba akrylowa, czy lateksowa. Nawet jeśli byłyby to bardzo niechłonne farby, wręcz bym powiedział emalię. Jak najbardziej tutaj ten grunt sczepny zapewni nam przyczepność do takiego podłoża. Proszę się też nie przejmować tym, że ściana ma dany kolor, bo nawet jeśli ona byłaby tutaj bordowa czy intensywnie zielona, to ten grunt może jej nie wybiałkuje całkowicie, ale zapewni taką przyczepność, że po położeniu betonu, czy on będzie szary, biały, antracytowy, czy jakkolwiek inaczej barwiony, no to nie będziemy mieli żadnych prześwitów. Także nie należy, czy nie trzeba, nie ma konieczności białkowania ścian wcześniej, wystarczy je po prostu zagruntować. Tutaj jeszcze odnośnie aplikacji tego gruntu sczepnego kluczowa rzecz, no te farby, te powierzchnie, te ściany, które mamy przeznaczone do gruntowania, one muszą być stabilne, czyli to nie mogą być stare, łuszczące się farby. Gdyby się łuszczyły, należy je zdrapać, usunąć i wtedy gruntować gruntem penetrującym, uzupełniać. Natomiast jeśli mamy, tak jak tutaj, stabilną tą powierzchnię, ona była powiedzmy malowana 2-3 lata temu, nie jest brudna, tłusta, zakurzona jakoś specjalnie, no to wtedy możemy śmiało zastosować grunt kwarcowy, czyli ten nasz grunt sczepny. Wstrząsnąć przed użyciem produkt tak, żeby dokładnie się wymieszał. I również tutaj kuwetka i będziemy go aplikować przy pomocy wałka. Do aplikacji użyjemy wałka ze średniej długości włosiem. Tutaj mamy gdzieś około 12 mm włosie. Może być lekko krótsze, jeśli jest gładka powierzchnia. Ważne też, żeby ten wałek nam nie ciapał, to znaczy, żeby nam tutaj nie powstawały jakieś chmurki i baranek, gdybyśmy mieli zbyt długie włosie. Natomiast rozprowadzone prawidłowo tego typu wałkiem powinno to być równo ładnie estetycznie. I gruntujemy, nakładając grunt sczepny. Ważne, żeby równomiernie. Wcale nie jest powiedziane, że trzeba to robić pasami pionowymi czy poziomymi. Można, tak jak w tym wypadku, aplikować w różnych kierunkach. Nawet to jest wskazane, ponieważ wtedy to ziarno rozkłada się równomiernie. Ważne, żeby nie zostawić tych rantów od wałka, żeby się nie porobiły jakieś zacieki, zlewki, ale starannie i równomiernie ten grunt tutaj rozprowadzić. Tak jak powiedziałem, on nie zmienia jakoś specjalnie koloru podłoża, nie zamalowuje czy nie wybiela tej powierzchni jakoś znacząco, natomiast zapewnia to, że później beton ma właściwą przyczepność do tego podłoża.
Grunt ten również możemy stosować w przypadku aplikacji betonu na płyty MDF, tak zwaną pilśnię. Gdybyście obkładali betonem meble, czy mikrobetonem, czy mikrocementem. W przypadku gładkich powierzchni, takich, które wymagają gruntu sczepnego, ten grunt tutaj się świetnie nada. Również, tak jak powiedziałem, na elementy typu płyty MDF, czy elementy PCV metalowe bądź lakierowane. I tak jak powiedziałem, z uwagi na swoje bardzo drobne uziarnienie, on zapewnia tą przyczepność, która jest nam potrzebna, natomiast no nie mamy tutaj jakiejś grubej faktury. To też po wyschnięciu takiego gruntu śmiało na nim możemy wykleić sobie szablon z taśmy specjalistycznej i później robić efekt płyt, ale tak jak powiedziałem, to już przy następnym szkoleniu. Teraz dalibyśmy płytę, która była szpachlowana wcześniej i gruntowana gruntem penetrującym. I na tej płycie również, tak jak powiedziałem, po wyschnięciu gruntu penetrującego, no tutaj działa magia kina, czyli ten grunt podsycha szybciej niż zazwyczaj. Mamy już ograniczoną chłonność, czyli już nam się ta powierzchnia nie ściera, natomiast musimy zapewnić przyczepność temu produktowi, czyli betonowi, w związku z czym ją również zagruntujemy gruntem sczepnym. I podobnie jak w przypadku tamtej ściany malowanej wcześniej farbą, tutaj również nakładamy grunt starannie, równomiernie, w bardzo cienkiej warstwie, ale tak, żeby nie pominąć żadnego miejsca.
Pamiętajcie, by gruntować zawsze spokojnie, starannie, nie spieszyć się, tak żeby sobie nie pominąć żadnego miejsca, żeby nałożyć równą, cienką warstwę. Gruntu sczepnego, tego, którego akurat tutaj używamy, no nie ma sensu, czy nie ma konieczności aplikowania na podłoża, które są porowate, czyli w przypadku tynków cementowych, cementowo-wapiennych i tego typu rzeczy stosujemy właśnie grunt penetrujący, który był pokazany jako pierwszy. Natomiast gruntu sczepnego tam nie musimy stosować, ponieważ sama struktura powierzchni tynku cementowego sama w sobie jest już na tyle porowata i sczepna, że po zastosowaniu gruntu penetrującego w zupełności to wystarcza. No, w przypadku karton gipsu, czy gładzi gipsowych, czy tynków gipsowych, no tutaj ten grunt sczepny, on dodatkowo zapewni nam przyczepność właściwą tego naszego produktu, naszego betonu. Oczywiście ten grunt możemy barwić w masie, dodając do niego czarnego pigmentu, mniej lub więcej, jak to chce. Można sobie sterować tutaj odcieniem szarości tego gruntu, ale to tak jak już wcześniej też powiedziałem, będziemy o tym mówić podczas uzyskiwania efektu płyt z betonu. W tym wypadku, jeśli przygotowujemy to pod całkowite założenie czy zaciągnięcie betonem architektonicznym, nie ma konieczności, w ogóle nie ma sensu barwienia tego gruntu w masie czy pod kolor betonu, ponieważ tak nałożona powierzchnia po wyschnięciu, ona zapewni to, że nałożymy beton i nigdzie nic nam tutaj nie będzie prześwitywało, będziemy mieć jednoliką powierzchnię, podobnie jak tutaj na tej ścianie za nami, która jest właśnie w betonie architektonicznym wykonana. Dwa słowa jeszcze odnośnie tych gruntów, czyli i penetrującego, i sczepnego. Są to grunty na bazie dyspersji akrylowych. Mycie narzędzi po tych gruntach po prostu pod bieżącą wodą, najlepiej woda ciepła czy letnia, i wtedy bez żadnego problemu czy siebie, czy narzędzia jesteśmy w stanie z tego gruntu umyć bez żadnego problemu, także nie są one jednorazowego użycia, można je wykorzystywać ponownie. Jeśli macie jakieś pytania, to bardzo proszę, piszcie je w komentarzach, postaramy się odpowiedzieć. A w tym wypadku przyszykujemy sobie kolejną kuwetkę. Założymy rękawiczki ochronne Z uwagi na to, że będziemy prezentować kolejny produkt, a kolejnym produktem jest nasz trzeci grunt. Jest to grunt sczepny, epoksydowy o nazwie Epoxy Pro. Jest to grunt, który również zapewnia przyczepność, jest gruntem kwarcowym, po oczywiście dodaniu czy zasypaniu go kwarcem. Natomiast kluczowa kwestia jest taka, że on ma bardzo mocną siłę przywierania do śliskich, gładkich powierzchni. Czyli jeśli mielibyśmy ścianę wykonaną z kafelków, z płytek, czy będzie to podłoga w przypadku mikrobetonu i mikrocementu, to zastosowanie takiego gruntu pozwoli nam na to, żeby bez usuwania tych starych posadzek czy ścian wykonanych z płytek, z kafelków, nie musimy ich po prostu usuwać. Gruntujemy gruntem, który jest bardzo mocny, bardzo elastyczny i zapewnia właściwą przyczepność. Tutaj będziemy potrzebowali teraz płytę, która, kawałek płytki, na której przetestujemy sobie ten grunt, pokażemy, jak go aplikować. Jest to produkt epoksydowy, dwuskładnikowy. Składnik A jest to żywica, składnik B jest to utwardzacz. Po zmieszaniu tych dwóch produktów ze sobą w stosunku 1 do pół uzyskujemy gotową mieszaninę, która będzie aktywna gdzieś w granicach 30 minut, może 40, którą możemy aplikować na powierzchnię, czy to na ścianę, czy na podłogę. Ważna jest rzecz, że po naniesieniu tego gruntu Epoxy Pro na daną powierzchnię możemy ją zasypać. Mamy zasypkę kwarcową o nazwie Kwarc 500 i możemy tą zasypką zasypać powierzchnię, zwłaszcza jeśli to są podłogi, jeśli przygotowujemy czy gruntujemy podłoża pod mikrocement, pod mikrobeton. Natomiast w przypadku powierzchni pionowych, tak tutaj umówmy się, że mamy ścianę zrobioną z płytek, no to w tym wypadku trudno by nam było tutaj sypać kwarcem. To też dodamy sobie od razu, rozrabiając składnik A i B, dodamy około 20% zasypki kwarcowej do tego naszego gruntu i automatycznie uzyskamy epoksydowy grunt sczepny. Jeśli ktoś chce dodać więcej tego kwarcu, nie ma problemu, ale pamiętajcie o tym, że duża jego ilość, dużo większa ilość, no sprawi, że będzie to gęste, będzie się trudno aplikowało. Tutaj mam przygotowany już produkt, który jest właśnie z grunt z kwarcem. Wystarczy to dokładnie przemieszać. Do aplikacji powinniśmy używać wałków tutaj przeznaczonych do aplikacji epoksydów. Tradycyjne wałki malarskie mogą tego gruntowania po prostu nie przetrwać, to znaczy mogą się rozpuścić podczas aplikacji. Ważne też wkład wałka, no niestety będzie jednorazowego użycia, czyli po zakończeniu takiej pracy nawet nie ma sensu mycia tego narzędzia, jakim jest wkład wałka, tylko należy go zutylizować. W przypadku szpachelki, kielenki i tak dalej wystarczy je umyć rozpuszczalnikiem, acetonem bądź rozpuszczalnikiem do produktów epoksydowych. Jest to jak najbardziej do odzyskania.
Ta sama rzecz będzie tyczyła się kuwety. Mamy niewielką powierzchnię, więc niepotrzebne nam tego gruntu jest zbyt dużo. I znowu wałek tutaj z łosiem, zwłaszcza jeżeli mamy elementy łączone, czyli kafelki, płytki, miejsca fugowane, to tam, żeby wszędzie to dokładnie powchodziło. W przypadku gładkich, polerowanych płytek wiadomo, że możemy użyć wałka z łosiem krótszym. I równomiernie również na taką powierzchnię ten grunt z kwarcem tutaj sobie aplikujemy. Tak jak powiedziałem wcześniej, tutaj mamy 20% tego kwarcu, przez to konsystencja jest taka, że możemy ją śmiało wałkiem aplikować. Nie jest to zbyt gęste. Aplikacja jest dosyć prosta. Jeśli są gdzieś miejsca, które będą wymagały dodatkowego gruntowania, oczywiście możemy po wyschnięciu pierwszej warstwy coś gdzieś dołożyć, czy wykonać warstwę drugą, ale w tym wypadku, jeśli nanieśliśmy sobie tutaj grunt epoksydowy właśnie z domieszką kwarcu, ta powierzchnia po wyschnięciu będzie stabilna, mocna i będzie na tyle sczepna, że będziemy mogli śmiało beton, czy mikrobeton, czy mikrocement na takiej powierzchni aplikować. Jeśli macie jakieś pytania tutaj, to bardzo proszę o komentarze. I to, co powiedziałem, no, wkład wałka do utylizacji, kuwetka do umycia. Czas schnięcia tego gruntu, no tutaj dobrze byłoby zachować te 16 do 24 godzin przed aplikacją kolejnej warstwy. Czyli jeżeli zagruntujemy to dzisiaj, no to do jutra się wstrzymać z dalszymi pracami, tak żeby to się w pełni utwardziło. Tutaj musi zajść reakcja chemiczna i pełne utwardzenie produktu i dopiero wtedy możemy to albo to pokrywać betonem, albo tak jak już powiedziałem wcześniej, stosować system mikrocement czy mikrobeton. Niejednokrotnie w przypadku posadzek czy nawet płytek ściennych przed zastosowaniem mikrobetonu czy mikrocementu najpierw aplikujemy mikrobazę, która będzie tą powierzchnię wyrównywała, ale to tak jak powiedziałem już w następnych odcinkach, mam nadzieję, że zaprezentujemy. Ja mówię, jeśli są jeszcze jakieś pytania, to bardzo proszę o komentarze. Pytanie do Kuby, czy coś nam się pojawiło?
Myślę, że możemy powoli, powoli kończyć. Jeszcze zadam tutaj pytanie, czy ktoś ma jeszcze jakieś dodatkowe kwestie do wyjaśnienia, ale widzę, że nie.
W takim razie dziękujemy bardzo za uwagę i tak jak powiedziałem, zapraszamy.
Pan Piotr Jarosik napisał, że nie ma czasu na odpisywanie, bo robota czeka.
To proszę działać, panie Piotrze, i będzie dobrze. Powodzenia.